Z Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie przybliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi część własności, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swoją własność, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał na służbę do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pola, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek strąkami, którymi żywiły się świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: Iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu przymieram głodem. Zabiorę się i pójdę do mego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem, uczyń mnie choćby jednym z twoich najemników. Zabrał się więc i poszedł do swojego ojca, a gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego i rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i wobec ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Lecz ojciec powiedział do swoich sług: Przynieście szybko najlepszą szatę i ubierzcie go, dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone ciele i zabijcie, będziemy ucztować i weselić się, ponieważ ten syn mój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się weselić. Tymczasem starszy jego syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i pytał go, co to ma znaczyć. Ten mu rzekł: Twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utuczone ciele, ponieważ odzyskał go zdrowego. Rozgniewał się na to i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu, lecz on odpowiedział ojcu: Oto tyle lat ci służę i nie przekroczyłem nigdy twego nakazu. Ale mnie nigdy nie dałeś koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone ciele. Lecz on mu odpowiedział: Moje dziecko, ty zawsze jesteś ze mną i wszystko, co moje, do ciebie należy. A trzeba się weselić i cieszyć z tego, że ten twój brat był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się.
Warto popatrzeć na dzisiejszą Ewangelię z perspektywy relacji tych dwóch braci, młodszego i starszego. Widzimy, młodszy syn jest bardzo prostolinijny, tak? Mówi o swoich potrzebach swojemu ojcu i dlatego chce połowę majątku po to, aby w pewien sposób odjechać z tego domu, wyjechać z tego domu, zacząć żyć na swoją rękę, które kończy się fiaskiem, kończy się katastrofą, bo roztrwonił swój majątek, żyjąc rozrzutnie. Natomiast młodszy syn jest wierny swojemu ojcu, wierny jego poleceniom, wierny jego przykazaniom, ale ma problem z bratem. Z bratem, który jest właśnie taki krnąbrny, który ma inny charakter, który nie potrafi słuchać, który chce żyć na własną rękę. I kiedy wraca ten brat, najbardziej objawia się ta niechęć starszego brata do młodszego, który zaczyna dodawać temu młodszemu bratu jego grzechów, tak byśmy to powiedzieli, tak? Ponieważ mówi, że nie tyle ten młodszy syn roztrwonił majątek ojca, nie tyle roztrwonił go żyjąc rozrzutnie, ale roztrwonił go z nierządnicami. Przecież roztrwonić majątek można na różny sposób, nie tylko z nierządnicami. Skąd u niego ten pomysł, skąd on wiedział, że ten brat żył właśnie w ten sposób? Takie pytania, które się rodzą, mogą nas prowadzić do bardzo wielu wniosków. Pierwszy jest taki, że doskonale wiedział, gdzie był jego brat. I mimo tego, że widział, że ojciec się martwi, widział to, że ojciec każdego dnia oczekuje na powrót swojego syna, na jakieś wieści o swoim synu, to ten starszy brat, mimo że doskonale wiedział, jak żyje jego młodszy brat, nic ojcu nie powiedział. A z drugiej strony, druga rzecz, drugi wniosek, który możemy też wyciągnąć z tego, to jest to, że on kłamie po prostu. Nie ma pojęcia o tym, co robił ten brat, ale chce mu dołożyć, dopiec, tak? Dopiec ojcu, dopiec temu bratu, pokazać ojcu, jaki ten młodszy brat jest beznadziejny, jaki jest grzeszny, jaki jest niewarty uwagi ojca. I to pokazuje nam takie dwie postawy w naszym życiu, że z jednej strony, kiedy widzimy osobę, która gdzieś tam oddala się od Pana Boga, doskonale o tym wiemy, ale nic z tym nie robimy. Tak? Nie przedstawiamy takiej osoby na modlitwie Panu Bogu. Pan Bóg szuka tych osób, oczekuje na ich powrót, ale my nie skiwniemy palcem na to, żeby taka osoba wróciła do Pana Boga. A z drugiej strony, kiedy też widzimy osoby, które się jakoś pogubiły w życiu, nie mogą odnaleźć drogi do Pana Boga, to chcemy im jeszcze dołożyć. Panie Boże, zobacz, jaki on jest beznadziejny, jak on nie zasługuje na Twoją miłość. Zamiast modlić się za tą osobę, zamiast próbować jakoś załagodzić cały ten konflikt, całą tą sytuację, wyprosić miłosierdzie dla tej osoby, to jednak jeszcze bardziej próbujemy jej dowalić.
Więc warto tak popatrzeć, nie? Na moją relację do bliźnich, do innych ludzi. Czy ja naprawdę jestem tym, który ma w sobie miłosierdzie względem nich? Czy ja naprawdę szukam tych ludzi po to, aby przyprowadzać ich do Ojca, aby mówić Ojcu o tym, o nich? Czy jednak może próbując usprawiedliwić samego siebie oczywiście, tak, i wybielić samego siebie, będę chciał dokładać tym, których mam wokół siebie, tych, którzy są pogubieni, poranieni, którzy potrzebują przede wszystkim miłości Ojca.